Cześć! Kiedyś tam obiecałem, że coś nagram, jeżeli chodzi o auto. Yy, Dzisiaj w sumie temat yy, konwersji pięć razy sto dwanaście. Auto w dziewięćdziesięciu procentach jest poskładane, yy, może nawet w osiemdziesięciu procentach, bo w sumie brakuje układu hamulcowego. Yy, siadły piasty tylne z Audi A cztery B pięć Quattro do przodu, do zwrotnic. Jest to małe łożysko siedemdziesiąt pięć milimetrów. Tarcza Sharan trzysta trzynaście na dwadzieścia sześć. Pierścienie do otworów centrujących od Tomka Stomirestecha. Montaż. W moim przypadku nie dawałem tej podkładki między piasty a łożysko, wprasowując to, więc jest to tam bez, bez podkładki. Wszystko kręci się bez obcierania. Co do montażu samego jarzma. Jarzmo pasuje na e, otwory zwrotnicy dziewięćdziesiąt cztery milimetry rozstawu. E, w moim przypadku będę musiał zastosować podkładkę grubości jednego milimetra, biorąc pod uwagę to, że bez tej podkładki, skręcałem wszystko na gotowo, okazuje się, że tarcza zewnętrzną stroną ociera o jarzmo. Przy okazji samego montażu jarzma warto jest po prostu zebrać od zewnętrznej strony kawałek, taką wypustkę, w sumie pół milimetra po zastosowaniu podkładek, zebrania tego materiału, yy, robi się nam równomierna przestrzeń yy, między tarczą a yy, jarzmem około zero przecinek dziewięć dziesiątych milimetra. Więc takie optymalne z tego względu, że nic więcej nie da się z tym zrobić. Być może dlatego, że sama tarcza jest grubsza. Za sześćset pięć pasowałem. Próbowałem przymierzyć, ale wejść wejdzie, nie pasuje, bo E T tarczy jest za małe. Po prostu jest, tarcza jest zbyt płytka na osadzeniu i trzeba by było dość mocno ingerować po prostu w samo jarzmo. Układ hamulcowy z A sześć C pięć. W sumie chyba najszybsze rozwiązanie, jeżeli chodzi o swap hamulca. Można dać trzysta dwanaście, jeżeli zdobędziemy jarzma czterysta pięćdziesiąt jeden, które są w sumie w kosmicznej cenie. Ewentualnie założyć dwieście osiemdziesiąt osiem milimetrów Tarcza też szarana, nie wiem, nie miałem tego, więc nie będę mówił, czy tam trzeba ten pierścień centrujący, czy nie. Do trzysta trzynaście trzeba, z tego względu, że jest większy otwór centrujący, bez pierścienia tarcza po prostu goni góra dół. Reszta układu hamulcowego tam gdzieś wspominałem. Stalowy oplot, miedź od nowa, pompa hamulcowa, serwo dwukomorowe z Audi A sześć C pięć. Pompa pochodzi z A B S-u. Jest mały problem z tego względu, że pompa ma dwa różne wyjścia, M dwanaście razy jeden, M dziesięć razy jeden, więc coś będę musiał pomyśleć. Jako że u mnie nie ma A B S-u w samochodzie, będę musiał zastosować takie trójniki. W sumie koszt chyba takie trójnika jedenaście pięćdziesiąt, z tego co dobrze pamiętam. Wiadomo, nowe końcówki do przewodu. Serwo pasuje tylko na dwie śruby. Jest montowane po przekątnej. Zbiorniczek C pięć. Takim małym problemem też jest może nawet wyjść, nie tyle problemem, co trzeba przedłużyć przewód do wesprzęglika, z tego względu, że jest po prostu z drugiej strony. No a fabrycznie wiadomo, fabrycznie w pompie ten, to wyjście gdzieś było z tej strony, że ono bezpośrednio wychodziło sobie na wysprzęglik. Co do montażu serwa hamulcowego, z osiemdziesiątki trzeba przekręcić tą końcówkę. Fabrycznie w tych serwach dwukomorowych, czy to z Audi A cztery B pięć, A cztery B sześć, A cztery B siedem, C pięć jest na końcu kulka. Jest w ogóle całkiem inny ten, całkiem inny sposób montażu. Z osiemdziesiątki trzeba przekręcić widełki do zamocowania do układu pedału hamulca. Co do samych trójników, można zrobić na dwa sposoby. Z jednej sekcji można puścić sobie przewód trójnik przód, z drugiej sekcji trójnik i tył. Ja natomiast, nie wiem, też gdzieś pytałem o, to, o tym na forum. Będzie to zrobione tak, że po prostu z jednej sekcji pompy wyjdzie trójnik, będzie robiony lewy przód, prawy tył i w sumie z drugiej sekcji pompy będzie robiony prawy przód, lewy tył. Co do tyłu, wiadomo, tam piasty z Audi A sześć, A sześć C cztery, setki C cztery, oczywiście ośka, tarcza bodajże tam zostaje dwieście czterdzieści pięć milimetrów, jak jest fabrycznie tutaj.
Jarzmo zostaje, zmienia się tylko tarcza. W moim przypadku wpadłem też inne zaciski, prawdopodobnie będą to zaciski za cztery B sześć. Mm. Seryjny korektor siły hamowania będzie tam pominięty z tego względu, że ten, który jest w aucie, gdzieś tam podcieka, co też w sumie skutkowało ostatnimi problemami związanymi z hamulcem w tym aucie. No, po prostu hamulec się gubił po wyciągnięciu auta z garażu, tam nie wiem, dwu, trzymiesięcznym postoju. Paweł, ile to stoi? Zanim to wyjechało? No, po dwóch miesiącach. Eee, w sumie dwa miesiące stoi w garażu. Auto ogólnie gdzieś tam yy, około roku jest nieużytkowane przeze mnie ze względu na brak czasu. Eee, zamiast seryjnego korektora siły hamowania wpadnie korektor siły hamowania z ręczną regulacją, yy, z ręczną regulacją siły hamowania yy, na tył. Yy, w sumie są takie korektory dostępne. Stosuje się je w motosporcie. Yy, No i w sumie z układu hamulcowego tyle. No, auto stoi, zbyt szybko nie wyjedzie, bo pojawiły się tam małe problemy z układem zapłonowym, prawdopodobnie padł sterownik. Wskazuje to na to, że po prostu gubi się, yy, gubią się sygnały wychodzące na moduł zapłonowy. Zmiana cewek nic nie daje. Yy, auto ma problem zapalić, jak zapali, pochodzi na chwilę, zgubi iskrę, zaleje go, jest potem problem go odpalić. Yy, w niedługim czasie, nie wiem, może ruszy się coś związanego z budową samego kolektora wydechowego. Yy, silnik tak musi w sumie wyjechać do pola, z tego względu, że będzie montowany kołnierz z kołem zębatym sześćdziesiąt minus dwa. Takie kołnierze były montowane w grupie Waga w silnikach jeden cztery szesnaście V, bodajże w Lupo, New Beetlu, w Golfie, mm, dokładnie teraz nie pamiętam. Yy, przy tej przeróbce na pewno trzeba gdzieś tam wiercić dziurę w dzwonie skrzyni biegów, żeby wyciągnąć kable. Yy, sprzęgło yy, póki co seria. Może poza małym takim smakiem, że w sumie ta tarcza będzie obita kevlarem, żeby tam przy tym, przy doładowaniu nie było problemu, żeby to ładnie kleiło. Um, takich rzeczy. Przy okazji, jak wyjdzie silnik, będzie robiony spływ oleju. Blok dwa trzy ma takie wyjście.
Jest to gdzieś tutaj. O, tu są dziurki. Wystarczy ściągnąć miskę, wywiercić to. Przy okazji będzie rewizja dołu. Mam nadzieję, że Paweł tam gdzieś pomoże <laughs> wyciągnąć ten silnik, żeby to było raźniej się to robiło. E, wpadnie chłodnica oleju, kilka takich usprawnień mechanicznych. E, elektryka, wiązka, wiadomo, tam też kilka razy pisałem, Easy E Q trzy plus e, od firmy Automotive. E, i tam przy, ogar- przy pomocy ogarnięcia sterownika przez Krzyśka z Gadget Killersów. Wiązka będzie robiona od nowa, z tego względu, że wiadomo, trzydziestoletnie kable mają prawo tam spłatać jakiegoś figla, zwłaszcza że sama instalacja elektryczna w tym aucie, jeżeli chodzi o komorę silnika, tam pozostawia trochę do życzenia. Większość kostek się rozpada, są wygrzane. Było to gdzieś tam reanimowane, jeżeli chodzi o silniczek krokowy, co w sumie widać. Czujnik temperatury cieczy chłodzącej. Też był problem z odczytem pomontażowym E F I. No i w sumie tyle. Co do, nie wiem, samego auta, co by tu powiedzieć, na pewno wyleci środek, będzie zrobiona wydmuszka, akumulator do bagażnika, z tego względu, że wpadnie głowica K V z K V-owskim kolektorem ssącym. Jak wiadomo, jest tam przepustnica wypuszczona w stronę akumulatora. Intercooler pójdzie przed chłodnicę wody. Zobaczymy, jak się to spisze. Robię tak z tego względu, że nie chcę po prostu zmieniać zderzaka. Jedyna alternatywa to zderzak z kupei albo perfidne cięcie tego zderzaka i wypuszczenie tego intercoolera w ogóle gdzieś tam przed auto. To jest bez sensu, jeżeli chodzi o takie modyfikacje. Z tego względu, że to auto ma przypominać jak najbardziej auto seryjne. Co z takich rzeczy? Sama głowica pójdzie do obróbki. Mam plan włożyć większe zawory czterdziestki z nowszego N G, bo takie tam były. Takie same zawory były w starym przedliftowym N F-ie na yy, kolektorze ssącym na okrągłych kanałach. Yy, w sumie kolektor różni się tym, że sama głowica różniły się tym, że wtryski wchodziły do głowicy. W przypadku N G wiadomo, jest to kolektor. To był osobno kolektor, osobno wtryskiwacze. Zawory były większe, ale dostanie tej głowicy graniczy z cudem, także już odpuściłem sobie szukanie. Mam tam kilka głowic z dwa dwa. Silnik będzie odprężony tymczasowo kanapką z dwudziestozaworowców, na uszczelkach dwudziestozaworowców trzy B.
Dwie metalowe uszczelki, rzecz jasna. Normalne śruby, bez jakichś szpilek, wzmacnianek A R P czy czegokolwiek wytrzyma. Cewki, sekwencji wtrysku nie będzie. Aparat zapłonowy w sumie zostanie jako zaślepka w głowicy, bo dostać aparat z M C K na jednym okienku jest ciężko, a po prostu nie chce mi się przerabiać tego aparatu, spawać tego okienek, wyważać, toczyć tego wszystkiego potem. Jest to robota bez sensu. Silnik do tej pory pracuje na full grupie, była semisekwencja, no ale tam gdzieś też zaczęły pojawiać się problemy potem przy wyższej partii obrotów. Być może, nie wiem, było to spowodowane słabą wydajnością wtrysków, może tam gdzieś pompa się kończyła. No, auto zostało odstawione, stoi do tej pory, w sumie przejechało tylko tyle co spod garażu do garażu, gdzie zimuje. Są tam jakieś prace prowadzone w wolnej chwili. Z tego względu, że czasu też nie ma za wiele, bo po prostu są inne zajęcia. Mianowicie też tam gdzieś przewinął się temat na stronie odnośnie Astry, Wojtka i Piotrka, Wojtka z W D Motorsport i w ogóle Astry z G S I Motorsport Team. Będzie Easy E Q Micro, będą cewki. W dalszej, dalszym planie rozbudowy będzie też w sumie I T B, ale to czas pokaże, na ile pozwoli budżet. Póki co trzeba podłączyć sterownik, odpalić to auto, wystroić, wystartować tam z kilka razy, zobaczymy, jak będzie auto się sprawować, ale to już oceni Piotrek. No i tyle. Może pojawi się jeszcze jakiś materiał, może z budowy kolektora, może gdzieś tam będzie jakiś taki odcinek, jeżeli dostanę sterownik, o robieniu wiązki do komory silnika. Auto w sumie będzie całe w środku zebrane, deska, wiadomo, jest to lepsza alternatywa do ciągnięcia kabli z seryjnych, seryjnych miejsc. No i tyle. Jeżeli się podobało, łapka w górę, jeżeli ktoś chce, subskrypcja, komentarz, w sumie tam komentować można. Krytykę chętnie też przyjmę, wiadomo, nie jestem jakimś, nie będę usuwał komentarzy czy coś w tym stylu. Każdy ma prawo się wypowiedzieć, co myśli na ten temat. Także tyle. Do następnego. Pozdro, cześć.